Jeszcze raz lewą rękę do przodu. I pomachaj nią. Bo przy bugi, ługi, bugi trzeba pokręcić się. No i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Super. Jak będę śpiewać bugi ługi i wy będziecie śpiewać, to będziemy robić tak kolankami do przodu i tak rączkami. Umiecie tak? Kolanka tak do przodu i bugi, ługi, bugi, bugi. I będzie i hurra będzie, tak? I będziemy wszyscy do góry skakać. Hurra! Słuchajcie, dacie sobie radę, tak? Dobra.
Gdzie jest twój?
To poprosimy pierwszą.
W tej niebieskiej koszulce tam stoi, tam.
Głośniej poproszę, podkład.
A tam sami wszyscy w niebieskim.
Do przodu, prawą rękę daj, do tyłu, prawą rękę daj, do przodu, prawą rękę daj i pomachaj nią, bo przy bugi, ługi, bugi trzeba pokręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Bugi, ługi, hurra! Bugi, ługi, hurra! Bugi, ługi, hurra! I uwaga! I teraz lewa. Lewą rękę daj do tyłu, lewą rękę daj do przodu, lewą rękę daj. Super! I kręcimy się! Pokręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy i bugi ługi! Hurra! Bugi, ługi, hurra! Bugi, ługi, hurra! I uwaga, będzie noga prawa. Uwaga, jeszcze nie, jeszcze nie. Prawa noga do przodu. Do przodu, prawą nogę daj, do tyłu, prawą nogę daj, do przodu, prawą nogę daj i pomachaj nią, bo przy bugi, ługi, ługi trzeba pokręcić się, no i uwaga, klaszczemy! Raz, dwa, trzy, super!